Nowa sala do rehabilitacji i pokój dzienny ma poprawić komfort zarówno pacjentów, jak i fizjoterapeutów zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego przy szpitalu na ulicy Wyszyńskiego w Koninie. To ważne tym bardziej, że pacjentów potrzebujących pomocy przybywa.
Cały czas powiększamy swoją działalność. Zaczynaliśmy od trzydziestu pacjentów, w tej chwili mamy siedemdziesięciu pacjentów. Pacjentów, którzy są ludźmi niesprawnymi, wymagają pełnej opieki całodobowej, w tym rehabilitacji.
Dla pacjentów ważny jest nie tylko profesjonalizm personelu, ale również miejsce, w którym wracają do zdrowia. Dlatego fizjoterapeutki chcą wyremontować pomieszczenia po dawnym bloku operacyjnym.
Z racji, że pacjenci są przywożeni przez nas na wózkach, też to ogranicza nam możliwość i, i możliwość przywiezienia tych, mniejszą ilość tych pacjentów możemy wtedy tutaj rozmieścić, że tak powiem, na sali. I tam, tamten blok operacyjny jest zdecydowanie większy i tam więcej osób będzie mogło jednocześnie korzystać z rehabilitacji. W pokoju dziennym pacjenci będą mogli przebywać po zakończeniu rehabilitacji, spędzać ze sobą więcej czasu.
Taka inicjatywa wymaga pieniędzy, a pomoc w ich zbieraniu zaangażowała się Chrześcijańska Służba Charytatywna.
Rozpoczęliśmy akcję, w ramach której było udostępnione i jest nadal udostępniony numer konta, na który można wpłacać darowizny. Do tej pory już spora kwota wpłynęła. Następnym elementem całego projektu jest bal.
W jego organizację włączyła się również Konińska Rada Kobiet. Okazał się wielkim sukcesem.
Konińska Rada Kobiet włącza się w wiele inicjatyw, które służą mieszkańcom, a szczególnie kobietom Konina. Razem z Radą Seniorów i z paniami z oddziału rehabilitacyjno-opiekuńczego stwierdziłyśmy, że na pewno musimy się w to włączyć, ponieważ oddział potrzebuje bardzo dużego wsparcia.
W planach jest jeszcze zorganizowanie koncertu charytatywnego.
Przed nami no jeszcze koncert charytatywny, który będzie, odbędzie się dziewiętnastego listopada w Kadeku o godzinie siedemnastej. Serdecznie Państwa zapraszamy.